Dzień dobry. Dziękujemy Państwu za zainteresowanie produkcją szkolnych dziennikarzy K I D M.
Tym razem jest to płyta C D z koncertu fortepianowego zorganizowanego przez naszą szkołę z okazji stulecia Anina, o dwusetnej rocznicy urodzin Fryderyka Chopina i beatyfikacji księdza Jerzego Popiełuszki.
Usłyszymy studentów Uniwersytetu Muzycznego Fryderyka Chopina w Warszawie, Paulinę Drużbińską, Annę Hajduk i Dominika Pawlika.
Młodzi artyści wykonają utwory fortepianowe naszego rodaka Fryderyka Chopina, a także Józefa Haydna i Claude'a Debussy'ego.
Będzie też pierwsza część koncertu obojowego C-dur Józefa Haydna, której partię oboju wykona Marysia Pawlik.
Na koniec trzeba dodać, że koncert odbył się w ramach współpracy naszej szkoły z parafią i dzięki wsparciu Urzędu Dzielnicy Wawer, który pokrył koszty wypożyczenia instrumentu.
Studenci zagrali na fortepianie koncertowym D dwieście siedemdziesiąt cztery firmy Steinway.
Życzymy Państwu dobrego odbioru.
Koncert rozpocznie cykl czterech mazurków, opus dwudziesty czwarty Fryderyka Chopina. Chopin mazurki pisał niemal przez całe swoje życie. Pierwszy, pierwsze mazurki pisał już w wieku piętnastu lat, a ostatnie tuż przed śmiercią.
Przed Państwem Mazurki Chopina, opus dwudzieste czwarte i Paulina Drużbińska.
Miejcie Państwo brawo, bijcie bardzo.